Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z serii Recenzje oraz moja opinia. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek, choć już czwarty tak naprawdę, ponieważ pierwszy z recenzji na żywo, czyli w świecie rzeczywistym, wirtualnym, a nie rzeczywistym, a nie wirtualnym, na przykład w wyszukiwarce Google albo YouTube. Dzisiaj weźmiemy na tapetę płytę CD zespołu Queen. Oto przed Wami. Great Hits. The Great Hits, można powiedzieć, teraz przybliżę i troszeczkę się wypowiem. Great Hits, piosenka, album z roku 1981. Płytę, którą widzicie teraz widzicie, jest to płyta z roku 2011, z tak zwanej odnowionej wersji. Był to pierwszy album kompilacyjny Queenu, ponieważ wcześniej Queen wydał, zaraz szybko policzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem albumów studyjnych przed tym Great Hitsem. No i tutaj widać w tej piosence, w tej płycie, w tym albumie znajdują się największe płyty Queenu, przeboje singlów. Na tej płycie nie usłyszycie takich przebojów na przykład jak I Want to Break Free, Radio Gaga, I Want the Love, Kind of Magic, Innuendo, Show Must Go On, ponieważ to są wszystko piosenki z lat 80. lub 90. Na tej płycie widać, a raczej słychać tylko piosenki z lat 70. oraz piosenki z roku 80. Przejdźmy do recenzji. Tak jak mówiłem, płyta przód, w ogóle kolorystyka płyty jest oparta na czerni. Przedstawione są tutaj postacie, widać Freddiego Mercury'ego, Briana Maya, Rogera Taylora oraz Johna Deacona oraz zestaw piosenek, które są na płycie. Przeczytamy wszystkie i pokrótce je omówimy. Bohemian Rhapsody, piosenka wydana w 1975 roku, największy przebój Queenu, no i zasłużenie, ponieważ jest to piosenka według niektórych fenomenalna. Another One Bites the Dust, piosenka z roku 80 z albumu The Game, piosenka typowo funkowa, ale odniosła ogromny sukces w Stanach Zjednoczonych, ponieważ zdobyła pierwsze miejsce. Killer Queen, piosenka, pierwszy hit zespołu, pierwsza słynna piosenka z roku 1974. Fat Bottom Girls oraz Bicycle Race, piosenki, single z jednego singla. Z Fat Bottom Girls jest strona A, a Bicycle Race strona B. Piosenki dosyć ciekawe, odniosły duży sukces i są bardzo słynne. Polecam zaprzyjaźnić się z nimi oraz zapoznać, choć mają troszeczkę wulgarny tekst, zbereźny troszeczkę oraz Bicycle Race właśnie ma zbereźny teledysk, ale możecie sobie zobaczyć. You Are My Best Friend, piosenka z Bohemia, z A Night of Opera, bardzo słynna i dosyć fajna, ale Bohemian Rhapsody jest o wiele słynniejsza. Don't Stop Me Now, bardzo słynna piosenka, bardzo szybka i można powiedzieć warta polecenia, tak samo jak i album Jazz, ponieważ jazz jest bardzo fajnym albumem, choć nazwa wskazująca na jazz nie usłyszycie w tym albumie jazzu. Tam nie ma, tam właśnie są wszystkie style muzyczne oprócz jazzu. Ale to taka śmiechostka, ciekawostka. Save Me, piosenka, typowa ballada, bardzo ładna ballada, ładny teledysk, w którym jest, można powiedzieć, animacja. Polecam zobaczyć. Album The Game. Crazy Little Thing Called Love również wielki hit. To jest albumu The Game. Piosenka napisana przez Freddiego Mercury'ego podczas kąpieli. Bardzo fajna piosenka w rytmie takim elvisowskim, kojarzonym na lata 50. Somebody to Love, bardzo ładna piosenka, można powiedzieć dziecko Bohemian Rhapsody, ponieważ zostało wydane rok później po Bohemian Rhapsody, ponieważ w roku 1976 w albumie A Days of the Race. Now I'm Here, piosenka z albumu Sheer Heart Attack z bardzo fajnym riffem gitarowym. Good Old Fashioned Lover Boy, piosenka bardzo też ciekawa, warta uwagi, ale może nie jakaś niezdumiewająca. Play the Game, piosenka typowa ballada, nie każdemu może przypaść do gustu, a mi się ona podoba, otwiera album The Game. Flash, piosenka najciekawsza z albumu Flash Gordon, ponieważ był to jeden z najsłabszych albumów w historii zespołu, ponieważ w ogóle tam te piosenki prawie że nie mają tekstu. The Hero oraz Flash mają troszeczkę tekstu, zawierają dialogi z filmu, ale raczej tekstu tam nie usłyszymy i dużo syntezatorów. Seven Seas of Rhye, piosenka z albumu chyba Queen albo The Queen 2. Bardzo ciekawa, harmonie wokalne, bardzo fajne. Bardzo fajny fortepian i w ogóle piosenka ciekawa i warta polecenia. We Will Rock You oraz We Are The Champions, typowy singiel. We Will Rock You albo We Are The Champions to była strona A, a kolejny z nich to była B, wydana na jednym singlu. Ogromne przeboje, można powiedzieć ulubione przeboje publiczności, ponieważ We Will Rock You fajny, można powiedzieć tempo, klaskanie stukanie nogą o ziemię, a We Are The Champions bardzo chwytający za serce i za głos refren. Otworzymy tą płytkę. Płytka przedstawia się tak. Jak widzicie, płytka przedstawia się tak. Jest ona czarna. Białe napisy przedstawiające właśnie Queen oraz czerwone napisy przedstawiające nazwy piosenek. No, myślę, że fajna płytka. Oraz strona przednia obrazująca właśnie zespół. Widać zespół, widać wokalistów i muzyków, wokalistę i muzyków. Tak się prezentuje strona otwierająca. Widać zespół z roku 1974. Zdjęcie chyba do albumu The Sheer Heart Attack oraz spis utworów. Podsumowując, album jest warty uwagi. Może nie ma on tak wiele przebojów z lat 80., ponieważ jest on z początku lat 80. Dlatego późniejsze przeboje nie mogły się po prostu na nim znaleźć prawem fizyki i prawem normalnym, ponieważ jeszcze nie istniały. Album według mnie warty kupna, można doświadczyć typowy rock, ponieważ lata 80. to już taki rock pop oraz pop. Polecam też zakupić Queen Great Hits 2, który jest bardzo ciekawym albumem, a w skali 1 do 10 oceniam ten album na 8 z plusem, ponieważ można powiedzieć, album jest bardzo ciekawy, ale zabrakło mi tutaj dwóch przebojów, które powinny według mnie na pewno się znaleźć na tym albumie, czyli Tie Your Mother Down oraz Spread Your Wings. Ale naprawdę album oceniam bardzo wysoko, jest o wiele lepszy niż na przykład album Kind of Magic albo album Hot Space, czy choćby ten niechlubny Flash Gordon, ale też na pewno Innuendo oraz A Night of Opera według mnie są lepszymi albumami od tej kompilacji. No i tym akcentem zapraszam do kolejnych odcinków i recenzji i w ogóle kolejnych odcinków i materiałów na kanale, które pojawią się już niebawem. Cześć!